Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj zajmiemy się kolejnym testem wirusów. Pojawią się dwa wirusy, mam nadzieję, że się pojawią. Później wam napiszę tam w jakimś momencie, czy się na pewno pojawiły, ale powinny raczej dzisiaj być dwa wirusy. Czyli pierwszym wirusem to będzie VineMemz, czyli po prostu wersja MEMZa na sterydach, który ma więcej efektów niż jego poprzednik i chyba jest młodszy nawet od MEMZa, ale nie jestem pewien. Wiem tyle, że VineMemz powstał dla Joela. Pozdrawiam dla tych, którzy kojarzą Joela, czyli Windows Destruction i jego live streamy, świetne filmy polecam. Więc dzisiaj się zajmiemy testem właśnie VineMemza. Szybkie info, jeżeli ktoś ma jakieś pytania do poprzednich filmów lub ma pomysły na następne wirusy lub stworzył własnego wirusa i chce, żeby pojawił się na filmie, zapraszam na mojego Discorda, link będzie w opisie. Więc kończymy reklamowanie. A, jeszcze jedna rzecz, to szybko tak dopowiem. 90% osób nie subskrybuje mojego kanału, dlatego jeżeli chcecie być na bieżąco, to zalecam do zasubskrybowania go. Ok, to przechodzimy do testu. Uruchomimy go sobie. Mam nadzieję, że to jest ten, który powinien być. Zobaczymy, bo go znalazłem tak dosyć szybko, mi się go udało znaleźć, a to jest dosyć trudne. Thanks for showing my Trojan. Please wait until... A, ok, czyli jednak to jest prawdziwy wirus. Czyli dobrego po prostu znalazłem. Ja sobie tu wpiszę XaFF i teraz powinno być dobrze. O, thanks for showing my Trojan on stream. O, coś się pojawiło. Chwila, jakaś muzyka leci? Nie, nie leci, ale jakiś dud nam się wyświetlił. Może ktoś go... O, leci. Więc powoli wszystkie, trochę ściszę, żeby was nie ogłuszyć, ale to rąbie moją lewą słuchawkę, Chryste Panie. Więc teraz tak, będą aktywowały się po kolei wszystkie payloady. AOL, to jeszcze istnieje? AOL. Wow, Bouncy Buddy. Co to jest za przeglądarka? Ktoś zna taką przeglądarkę? Jezus Maria. Close all.
Ok, to trochę ściszę, żeby było mnie w ogóle słychać. To może ktoś kojarzy z filmu Joela, to był akurat taki jeden gościu, którego właśnie sobie ustawił na tapetę i on był z jakiegoś magazyna z Nortona chyba. Właśnie tak. Stanky Danky Maymais. Co to jest, to ja nie mam pojęcia. O, jak możecie zobaczyć, zaczął nam się poruszać kursor na ekranie. Smiley Toolbar. Co to jest Smiley Toolbar? Pobierzmy go. <laughs> Zobaczymy, co to jest.
Oh, there's a burning super death sword!
O, zmienił nam się kursor. How to get. Pobrało nam się to. Save, open. Password. Zobaczymy, co to jest. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To zrobimy podwójną destrukcję systemu. Kurde, no nie wpiszę. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uruchommy sobie to, jeżeli nam się... O, udało się. More info, run anyway. O, coś się zaczęło <laughs> nam rysować na ekranie. Co to jest? Jezus Maria. PC Optimizer Expandong. Co ty? <laughs> MP3 MIDI Converter. Smiley Toolbar. Odpaliło nam się to ostatecznie, czy nie? Nie, nie.
Animated Christmas tree for desktop.
O kurczaki, choinka nam się pojawiła. O, odpalmy sobie. O, udało się. Jezus Maria. <laughs> Accept terms, install. Ok, instalujemy sobie. Co tu się jeszcze otwiera? Badass Mafia Toolbar. Co to jest? Sobie sprawdźmy. Tutorial. O, jak widzicie, to jest właśnie jego kanał. I on prowadził filmy z destrukcji Windowsa. Suck. Co tu jeszcze? John Cena. No nie mogę nic kliknąć. Cannot connect to server. O kurczaki, jakie efekty się zaczynają robić. Serwer im padł. Yes. Oj, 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 zaczyna nam już lagować komputer, bo dałem tylko 4 rdzenie i 4 giga RAMu. Muszę pozbyć się jak najszybciej przeglądarki. O kurczaki. Co tam się wyświetliło? Free Cool Toolbar download. <laughs> Cool Toolbar. Install using co? OK. This program instant close. Coś tu się pojawiło. Jezus Maria, coraz więcej tego się robi. Odpalmy sobie menadżer zadań. Sprawdźmy, czy to jest w ogóle możliwe. A jednak ok.
Softonic, now Available on your PC.
System Task MGR, dobra, czyli wyrąbało nam menadżer zadań.
A brand new application on your desktop, making it easier to update, organize, and discover great software. Let's start using the application.
To jest angielska wersja Task Manager.
Do you know what software you're looking for?
Może stąd się odpali.
Softonic now makes your search easier.
Jezus Maria, nie, nie udaje się.
Use the search box writing the product name or keywords that define the program's features.
Send Control Alt Delete. Sprawdźmy. Send.
You can also browse through the categories.
OK, nie odpowiada.
Thousands of programs for Windows just a click away.
Obraz Pussy Destroyer.
Once you have Softonic installed, it will let you know when there is a new version for the software you have already installed.
OK. Jezus Maria.
Updating your software has never been easier or faster.
Co tu się dzieje? OK.
When you open Softonic, you will see daily recommendations made just for you.
Softonic.
On the main screen, you will find only those programs which are compatible with your system and related to those installed on your PC.
Nie mogę nic klikać, ponieważ mi te tutaj przeszkadzają lecące rzeczy. Great Offers on eBay.
You can also check out our recommendations inside the program review and see our suggested list with the most recommended programs, so you can enjoy them as well.
Free MIDI Converter. Wydaje mi się, że to wszystko będzie z tego wirusa. Dlaczego? Mogę to ściszyć?
On Softonic, you will find software descriptions with the most relevant information about the program, as well as screenshots
Halo? Kurde, nie mogę tego kliknąć. No coraz gorzej. Daj, trafię.
and video tutorials. You can also read users' opinions and learn about their experience when using that program.
Halo. Halo, nie to. Głośność. Głośność. Nie, nie odpalę głośności.
Once you've decided to download the program, you can be sure it will be fast and virus-free.
To mi się odpaliło. Okej. Chwila, muszę tylko sobie tu...
To guarantee that our programs are virus-free, we scan them with more than 30 antivirus engines.
Nie. Kurczaki. Nie mogę teraz z tego ściszyć. Dobra, ja zrobię o tak. OBS wyciszony. I teraz tak, to będzie prawdopodobnie wszystko z tego wirusa, ponieważ on ma tylko takie efekty, jak na przykład ta choinka, te tutaj lecące spirale. Więc teraz przejdziemy do następnej wersji.
Or even a list of your essential apps.
Dobra, tu wam odpalę dźwięk, coraz gorzej się robi.
These lists will keep you informed about any available updates for your programs.
Ok, wyłączyliśmy komputer. Jezus Maria, moja lewa słuchawka umiera. Postaram wam się jakoś to ustawić na wszystko na shutdown i się zamknęło. Ok. Czyli sobie odpalmy jeszcze raz i zobaczmy, czy system nadal stoi, czy nie doszło do jakiegoś uszkodzenia, nie wiem, Windowsa, bo jak widziałem, to menadżer zadań usunęło. Ale pojedyncze jednak usunęło nam system. Tak, usunęło nam system. Jak możemy zobaczyć, uruchomił mi się płyta, z której instalowałem Windowsa 7, 10, więc system po prostu został usunięty. I to będzie na tyle z tego wirusa, więc teraz przechodzimy do następnego. I następnym wirusem to będzie Windows XP Horror Edition, które sobie właśnie zaraz zainstaluję Windowsa XP i zaraz sobie go uruchomimy. Więc robię szybkie cięcie.
Boy, chyba już się zategowało tutaj. O, tak, download complete. O, patrzcie, znalazłem w ogóle tego gościa. Merlina on chyba ma. Ta, to jest ten taki, można czuć. Jezus Maria, jaka nostalgia. Grało się kiedyś w Ślimaka Boba na Windowsie XP i w tego pinballa. <laughs> To jest najlepsza gra, jaka istnieje. Jezus Maria, do dzisiaj mi to imponuje. <laughs> To jest mistrzostwo. Patrzcie na to. Widzieliście takie jaja? Boże święty. Dobra. To sobie wejdźmy open, otwórzmy to. Przeciągnijmy sobie to na pulpit. OK. I już sobie przekopiowało. Nic nie wyskoczyło, nic nie wyskoczyło. OK, no to uruchamiamy kolejnego. Chwila, tylko sobie tutaj zamkniemy przeglądarkę. Coś tutaj bezsensownego. Ściszmy sobie to trochę i uruchommy sobie Windowsa XP Horror Edition. Pobieram się jakieś update'y i leci muzyka. OK. Chwila, zróbmy jeszcze jedną rzecz. View. Chwila, gdzie to było? File, open, open, nie. View. VM. O, tu było. Setup cannot copy 666. Chwila, network. Ok, odłączmy sobie sieć, bo nie mam pojęcia, czego można się spodziewać po tym. Ok, don't look behind you. Coś zaczyna się tutaj robić dziwnego. Trochę ściszę. Jezus, zapomniałem znowu Windowsa. Ok. Coś się tu uruchamia. Oby nie było jumpscarów, bo tego nienawidzę. Ok, jakieś oko się pojawiło. I jakieś czaszki. Fine. Dead. Ok. Nothing. Okej. Sobie jakaś muzyka leci. Mogę kliknąć? Nie, nie mogę kliknąć. Okej.
Jakby co, to nie jest green screen, to jest co się dzieje na Windowsie XP. Jak możecie zobaczyć, tu się pasek wysuwa. Okej. Zadowolony ludek. No i sobie na niego mrówki, czy to pajączki weszły. I tu jakaś dziewczynka sobie idzie. Wygląda jak księżyc. Okej. Czemu ona jest w krótkim rękawku, jak tam kurde śnieg pada? Czy tam zwłoki były? No i coś się pewnie wydarzy. Oby nie... Okej. Aha, chyba ten gościu zjadł tą dziewczynkę. Chyba tak? Nothing? Ale kozackie glitche tu się dzieją. No, I don't want... No. Save boot. Created, I'm watching you. Okej. Chyba to wszystko. Fajny filmik był. Ta nadpisało BIOSa. Znaczy boota. I teraz mamy inny system operacyjny z takim obrazkiem. Ok, czyli jak widzę, To wszystko będzie z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało tym razem. Mi się ten ostatni bardzo podobał, tylko kurczaki się szybko tak wyłączył, a ja chciałem sobie pozwiedzać wszystko tam po kolei. Świetna była ta animacja, świetne były glitche wizualne. No i oczywiście musiał być jumpscare, no jakby nie inaczej normalnie, no Windows XP Horror Edition. Dobra, więc jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie lajka i subskrypcję, ponieważ 90% nie subskrybuje mojego kanału. Więc to będzie wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie.